Co to jest internet? Zastanówcie się, co to jest internet?
E, to, to taki prąd to internet, bo internetu, bo nic nie było, bo nic nie działało. Jeszcze by nie działały tablety, smartfony, telefony i komputery.
Jest ten internet?
Internet, internet to jest takie coś, gdzie są takie różne e, takie zdjęcia i można na nie naciskać i coś się sprawdza.
To, tu można instalować wszystko, co jest potrzebne takie dla dziecka, żeby dziecko mogło sobie grać i, i tak, że jak rodzic nie ma czasu, to może sobie pograć. Słowem, bez internetu nic by nie działało, oprócz tylko by działały nieelektryczne rzeczy.
Kto z was gra na komputerze często?
Ja!
Mów, w co grasz na...
Ja mam właściwie trzy ulubione gry, znaczy dwie, ehm, trzy. Zombiaki to pierwsza, śluzaki to druga, a trzecia to są ciachopająki.
Pierwsze to jest Bionicle, Lego Ninjago i później e, Czachopająki. Ja gram w literki i alfabet.
O, to ty się uczysz przynajmniej czegoś pożytecznego. A powiecie, a wam rodzice tak pozwalają sobie usiąść przy komputerze i siedzieć do późnej nocy, czy nie?
Nie! Ja tylko czasem gram. A mi mówią, a mi mówią do kiedy mam grać i ja dotąd gram. Tak, a ja mam, a ja, a ja z Bartkiem gram w dinozaury. Ja tylko czasem gram, ale w tą ulubioną moją grę nie gram, bo nie ma płyty. A ja bardzo rzadko, bo nie chcę grać.
E, bo jakby cały czas się grało dzień do nocy, dzień do nocy, to by wtedy, e, by wtedy bolało oczy od tego, bo wtedy ma się zły wzrok. I jak dzień do nocy, dzień do nocy, dzień do nocy, to będzie trzeba ba nosić całe dnie i noce okulary i nigdy ich nie zdejmować, i by kręgosłup wiecznie bolał.
Mm, nie, ale ja mam też ulubioną grę warcaby.
To ty jesteś w ogóle jakiś naukowiec, tutaj literki.
Ja też mam ulubioną grę warcachy. Gram z tatą albo na komputerze.
A wyobrażacie sobie życie bez internetu?
A dlaczego?
Nie.
Bo by wtedy nic nie działało, by, by było nudno, no i by wszyscy musieli się bawić nieelektrycznymi, nic nie oglądać, czy nic nie grać, czy nawet wysyłać es em esów i dzwonić.
Możliwe jest życie bez internetu?
No.
Jakby nie było prądu, to by nic nie działało.
Masz rację.
Ale i nie było internetu, to by, to by mama jak musiała do kogoś zadzwonić, albo ktoś by musiał zadzwonić, to by nie mógł zadzwonić, bo nie byłoby internetu.
Zgadza się. U ciebie możliwe jest życie bez internetu?
Nie.
Też nie?
Nie. Bo internet jest bardzo ważny.
No właśnie, a, ale na przykład jak ja byłam dzieckiem, to nie było internetu. Nikt nawet nie słyszał o telefonach komórkowych, jak ja byłam w zerówce. Boże, telefon to w ogóle miał tam, zwykły telefon miał parę osób na osiedlu.
Bo jakby nie było prądu, to by zapanował wieczny chaos bez internetu, bo, bo, bo internet jest bardzo cenny, bo jednym słowem, co mówi Kuba, to by, by zapanował internetowy chaos.
I jakby nie było prądu, ale mi działała lampka. A u mnie jak było ciemno i zgasł prąd, to tata był w piwnicy i tam zgasły światło, a tata próbował zapalić nic. A tam zapaliliśmy świeczki i telefony, bo telefony jeszcze działały. Ja też dałem świeczki, jak się obudziłem. My też. Samo. My trzy razy.
A ty jak myślisz, da się żyć bez internetu? Posłuchajcie, co kolega mówi.
Da się, bo mi czasami wyłączają w domu prąd, ale to tylko jak jest wichura albo jakiś silny deszcz. U mnie czasami jest ciocia, to, to, to mogę bez mamy.
A wiecie, co to jest haker? Słyszeliście takie słowo haker?
Nie.
Dobra, wiecie co? Ja myślę, że jak życie by, by nie było internetu na świecie, to dzieci by więcej czytały książek, by grały pewnie w warcaby, rysowały, prawda? Dałoby się żyć bez internetu.
A ja, bo jakby nie było prądu, to by po prostu sobie grał na, na telefonie.
A moja kolej...
I bardzo dobrze.
Jestem mm, Olek, a na nazwisko mam Stopy, a moje drugie imię to Marcin, po moim wujku, bo tak miał, bo tak miał brat mojego taty.
Jestem Paweł Zarzycki, a drugie imię to moje Zazdrzycki. Jestem Miłosz. Jestem Wiktor. Nazwisko Weselak. Drugie imię to nie wiem jak. Mam na imię Iga, a na drugie Helena. Ja mam na imię Oliwia, a na nazwisko mam Ławniczak. Ja jestem Olek, a na nazwisko Bociek, a moje drugie imię to Oliwier. Jestem Michał i mam nazwisko Malinowski, a moje drugie imię to, to Olek.
Ja, ja jestem Kuba, mam sześć lat, a moje nazwisko to Kowalski.
Jestem Marcin Cubak, Jezus.
Ja jestem Natan, a na drugie nazwisko mam Salpa.
Mam na, na imię Szymon.